Witam serdecznie w kolejnym odcinku z zapowiedzi ciekawych tytułów growych, przy czym dziś skupimy się na produkcji dziwnej, która z pewnych względów nie do końca mnie interesuje, jednakże nie zmienia to faktu, że gra robi ogromne wrażenie i zrobiła wokół siebie niemały szum, więc z pewnością zainteresuje niejednego z Was. Słowem, na swój sposób jest ona warta uwagi, jakowoż się rzekło. Ja jestem Grzechu40 i zapraszam do obejrzenia mojego materiału na temat Black Myth Wukong. Przy czym my na dobry start musimy sobie ustalić coś konkretnego. Zazwyczaj nagrywając growe zapowiedzi mam problemy oczywistej natury i maści. To znaczy niby dysponuję całą garścią ciekawych informacji i szczegółów dotyczących tytułu, ale w tle nie bardzo jest zazwyczaj co pokazać, bowiem wypowiedź trwa załóżmy 20 minut, a deweloper przed premierą zaoferował nam na przykład 10 screenów i 2 3-minutowe trailery. Bardzo często tak bywa, ale nie dziś. Oj, dzisiaj nie, bowiem Wukong należy do specyficznego grona produkcji, które zaszczyciły nas masą materiałów w internecie, w tym także bogatymi gameplayami, na których naprawdę można zawiesić oko, więc jest co pokazać, gorzej tylko z tym, aby coś konkretnego powiedzieć, bowiem programiści nabrali wody w usta. No, deweloperzy, twórcy, jak zwał, tak zwał, bo też mnie co po niektórzy krytykują, że cały czas korzystam z określenia programista, czasami po prostu upraszczam. W każdym razie, jak dotąd wszystkie ich przekazy prasowe odnośnie gry można było policzyć dosłownie na palcach jednej ręki. Mimo wszystko postaram się zebrać dosłownie wszystko, co mamy i przybliżyć wam owo cudactwo. Na dobry start ustalmy, czym w ogóle Wukong jest. Ano RPG-iem akcji opartym na prawdziwej chińskiej powieści Droga na Zachód, stworzonej w XVI wieku w oparciu o przekazy ludowe. I tutaj pierwsza ciekawostka. Gra w gameplayu mocno przypomina nam serię Dark Souls i na początku właśnie jako Souls-like była reklamowana, mimo wszystko to Souls-like nie będzie. Na czym dokładnie mają polegać różnice, ciężko powiedzieć, ale twórcy twardo zaznaczyli, że to jedynie trudny RPG akcji, przy czym nie będzie on również jak Elden Ring, bowiem produkcja ma nam oferować przygodę czysto liniową, która przy szybkim podejściu i umiejętnej rozgrywce powinna nam zająć około 15 godzin, choć zaznaczono również, że świat będzie obfitował w szeroko rozumiane znajdźki i sekrety, więc przy esencjonalnym podejściu do rozgrywki ta może nam zająć nie 15, a nawet 50 godzin. Mimo wszystko czas pokaże, jak to będzie w praniu. To, co dosyć inwazyjnie rzuca się w oczy już na pierwszy kontakt, no to fakt, iż będzie tu obecny klimat typowych antycznych Chin fantasy.
I dla wielu ludzi choćby sama ta rzecz może być czynnikiem, który przykuje do monitora, bo umówmy się, że na rynku europejskim za wiele takich produkcji nie ma. Powstają czasem gry z klimatem Japonii, choćby takie Sekiro, ale Chiny to jeszcze większa egzotyka. No i jednemu ta egzotyka się spodoba, innemu nie. Tak samo jak i twórcy nie każdemu przypadną do gustu, bowiem za produkcją stoi właśnie chińskie studio deweloperskie Games Science. No i teraz te wszystkie osoby, co to krzyczały, że nigdy nie kupią gry ze wschodu, nigdy nie kupią rosyjskiego tytułu, mogą wyłączyć powyższy materiał, bo jeśli tylko nie są one hipokrytami, no to tym bardziej nie powinni kupować gry od Chińczyków. Chińczyków, którzy nie przestrzegają praw ochrony środowiska czy praw obywatelskich, ciemiężą narody świata, grożą Tajwanowi, okupują Tybet, mają obozy koncentracyjne i dopuszczają się ludobójstwa na Ujgurach. Oczywiście to czysto prywatna kwestia każdego człowieka, co kupuje i od kogo. Z pewnością każdy z Was ma u siebie w domu co najmniej kilkaset przedmiotów pochodzących z owego kraju, a to nie jest materiał o zabarwieniu społecznym czy też politycznym. Tylko zaznaczyłem, jak wygląda sytuacja. Powracając tym samym do twórców, jak nadmieniłem, za tytułem stoi nie za wielkie studio Games Science, mające 30 pracowników. Studio, które teoretycznie nie ma na swoim koncie żadnego dorobku, ale co ciekawe, jest ono złożone z pracowników firmy Quantum Tencent, którzy z niej odeszli, aby stworzyć coś własnego. Czemu o tym wspominam? Bo Quantum Tencent przed rozpadem tworzyło MMORPG o nazwie Asura West, które co ciekawe położone było dokładnie w tym samym uniwersum opowieści Droga na Zachód. Słowem, ciężko się oprzeć wrażeniu, że pracownicy, pracując nad projektem, uznali, że mają inną wizję twórczą i przeleją ją na komputery pod własnym sztandarem. No ale już kilka razy zahaczyłem o temat powieści, na której oparto świat tytułu, więc nadmieńmy o tym coś więcej. Jak już mówiłem, Droga na Zachód jest prawdziwą XVI-wieczną powieścią pisaną w ojczyźnie ryżu na podstawie przekazów ludowych, choć podwaliną, aby nie powiedzieć rdzeniem owej historii jest wędrówka tangowskiego mnicha Tripitaka w grze nazwanego Xuanzang w drodze do oświecenia. Celem mnicha historycznie było podjęcie drogi na zachód, aby zgłębić doktrynę taoizmu i zrozumieć, czym jest sedno wiary. W grze pewnie będzie delikatnie inaczej, chociaż jeszcze się o tym przekonamy. Wracając jednak, podstawą fabuły powieści jest właśnie ta droga, która rzekomo oparta jest na faktach, ale Chińczycy dodali do niej także znaczną część elementów nadprzyrodzonych, robiąc z przekazów coś na kształt ludowej baśni. Tak ta powieść była wykreowana. Tak oto mnichowi Tripitakowi towarzyszyła cała wesoła kompania towarzyszy, takich jak Wieprzek Zubaj, Piaskowa istota Shao Ying, koń, który był niegdyś smokiem, synem króla smoków zachodniego morza, a także tytułowy Sun Wukong, czyli małpi król, który miał na celu ochraniać mnicha i nad którym my jako gracz przejmiemy pełną kontrolę. Słowem, jak możecie zauważyć, nie licho to wszystko odjechane, jak przystało na kulturę wschodu. Ja jednak wspominam o tym nie bez powodu, bowiem po pierwsze powieść może nam dawać wskazówki odnośnie tego, jak będzie wyglądała sama gra. Po drugie, powieść wchodziła w większą czterotomową sagę i twórcy już zapowiedzieli, że jeśli gra się sprzeda, to ich celem będzie wydanie trzech kolejnych podobnych tytułów, gdzie każdy będzie traktował o następnym tomie opowiadań. I tutaj mały spoiler, biorąc pod uwagę to, jak wielkie zainteresowanie gra spowodowała na świecie, no to raczej się ona sprzeda. A planowo ma ona wyjść na pecety i konsole nowej generacji, więc szerokie spektrum sprzętów. Zresztą jeśli chodzi o wyjście, to tutaj także produkcja przeciera szlaki w nietypowy sposób. Jak dotąd mówiłem wam, że o grze niewiele wiadomo, ale wiele nam z niej pokazano, co zwiastuje, że jest ona na bardzo zaawansowanym etapie produkcji. I to chyba od dosyć dawna, bowiem pierwszy trailer wykonany na silniku gry pojawił się już w roku 2020. Co prawda, jak określono wtedy, obrazował on tylko jeden etap, który został wykonany typowo na potrzeby właśnie tego trailera, ale jednak już wtedy coś takiego zobaczyliśmy, przy czym zdaniem dewelopera naumyślnie marketing tak postępował, bowiem cel był taki, aby pod wpływem owego trailera przywabić do procesu twórczego doświadczonych programistów oraz inwestorów, którzy wesprą sprawę. Jak się okazało, pomysł był dobry, bowiem rzekomo dzień po opublikowaniu nagrania na YouTubie firma miała na skrzynce mailowej ponad 100 propozycji współpracy i ponad 10 tysięcy CV programistów z całego świata. No programistów, grafików, designerów i tak dalej. No i teraz nasuwa się pytanie, czemu? Odpowiedź jest prosta, bo gra wygląda bardzo dobrze i od początku tworzona jest z zamysłem osiągnięcia możliwie jak najlepszej grafiki i fizyki. Dlatego zrobiła ona furorę w roku 2020 i to nawet pomimo faktu, że wtedy stworzona była na silniku Unreal Engine 4. Engine? Uczyliście mnie, że tak powinienem to wymawiać. A od tamtego czasu postanowiono ją przenieść na Unreal Engine 5, na którym ostatecznie zostanie wydana. A kiedy? No właśnie ciężko powiedzieć. Najpierw data premiery wyznaczona została na rok 2023, ale na dzień dzisiejszy już wiadomo, że najwcześniej zobaczymy ją w 2024, w okresie letnim. A do tego czasu twórcy planują skupić się na wzmożonej pracy i częstować nas coraz większą częścią rozgrywki na YouTubie, przy czym większa garść informacji ma ujrzeć światło dzienne w sierpniu bieżącego roku. A teraz powiedzmy sobie coś o tym, co widać w tle. Poza znakomitą grafiką i fizyką widać, że gra ma być oparta, podobnie jak Sekiro, na dosyć szybkim tempie walk, a my jako małpi król uzbrojeni będziemy w kij do walki, który z czasem będzie oferował coraz to nowsze możliwości i będzie zyskiwał na zasięgu uderzeń. Słowem, będzie go można ulepszać, ale chyba nie uzyskamy jakiejś innej broni. Nic na to obecnie nie wskazuje, uzyskamy za to różne stroje, które dadzą nam rozliczne profity. Zdaniem twórców sama rozgrywka ma być dosyć mroczna i spotkamy w niej bestie rodem z ludowego folkloru, a w nich wielu bossów stanowiących znaczące wyzwania. W grze dostępna ma być więc walka wręcz, ale i także magia, magia z eliksirami wzmacniającymi na czele. Do tego protagonista władny będzie do sterowania pogodą, teleportacji, tworzenia własnych sobowtórów, zamrażania wroga, czy co ciekawe, zmiany własnej formy. W oryginalnej powieści Droga na Zachód opisano, że form, w które małpi król mógł się wcielać, było 72. W grze z pewnością tyle nie będzie, ale już na gameplayach pokazano nam, jak przybieramy postać szkieletu, małpy, nietoperza czy choćby cykady. Zdaniem twórców każda forma ma nam dawać inne możliwości. Tak oto, zmieniając się w nietoperza, wlecimy do niedostępnych dotąd miejsc. Grając jako małpa uzyskamy dodatkową siłę, zaś jako cykada będziemy mogli kryć się po krzakach i omijać niczego nie spodziewających się wrogów. Przy czym już na start zaznaczono, że gra ma nagradzać myślenie i waląc bezmyślnie w klawiaturę, jej po prostu nie przejdziemy. A będzie z czym się mierzyć, bowiem rodzajów podtypów antagonistów ma tutaj być aż 160. Co jeszcze można ciekawego powiedzieć? Ano to, że śladem innych, najnowszych produkcji deweloper posiłkuje się, kreując ów świat, technologią fotogrametrii, która w ogólnym uproszczeniu polega na robieniu bardzo szczegółowych zdjęć obiektów w realnym świecie, aby wykreować automatycznie tekstury na obiektach lub nawet przenieść od razu całe obiekty do świata wirtualnego. Podobne podejście pozwala przyspieszyć pracę nad grafiką, a i tym samym uzyskać bardzo realistyczne efekty wysokiej jakości. Dla przykładu fotogrametria ma być rzekomo wykorzystywana także podczas tworzenia Stalkera 2, zaś Polacy Stworzyli za jej pomocą choćby grę Zaginięcie Ethana Cartera. Czy gra była dobra? Tego nie wiem, ale wyglądała świetnie. Tak i tutaj Game Science cały czas reklamuje swoją pracę bardzo wysoką, dobrą grafiką, a także fizyką takich obiektów jak śnieg, dym, ciało czy włosy albo sierść. Na sam koniec z kolei dodam do tego wszystkiego łyżkę dziegciu, bowiem w każdej kadzi miodu musi się także ona znajdować, nie inaczej jest i tutaj. Poza tym, że gra jest chińska, więc wiadomo, z czym to jest związane, to na światło dzienne wypłynęły ogromne kontrowersje związane ze środowiskiem pracy, w którym jest ona kreowana. Blizzard przy tym to nic. Firma, która ją tworzy, jest bowiem bardzo seksistowska, aby nie powiedzieć mizoginiczna i co śmieszne, w ogóle tego nie ukrywa. Praca w zakładzie przybiera miano toksycznej. Dyrektor generalny Feng Yin wygłasza publicznie komentarze obrażające kobiety, w tym naśmiewające się z ich obecności w grach i deweloperstwie jako takim. Przekonuje także, że kobiety, cytuję, są z natury głupie i mają fobię na punkcie środowisk LGBT. Koniec cytatu. Jakby tego było mało, firma obraża kobiety w swoich reklamach rekrutacyjnych, a i określa oficjalnie, że ich gra jest skierowana tylko dla mężczyzn. Słowem, ktoś tam na wschodzie ma mocno nierówno pod sufitem i właśnie dlatego wśród wielu społeczności internetowych gra ma być bojkotowana i wielu graczy postanowiło jej nie kupować, aby nie wspierać podobnych podejść i działań. Tyle. Przyznacie, że to nie za wiele informacji, ale więcej po prostu nie ma. Tak oto obecnie wygląda Black Myth Wukong. Twór o tyle niesamowity, co i obrazoburczy, ale niezależnie od podejścia z pewnością budzący wokół siebie zainteresowanie. I teraz pozwólcie, że subiektywnie powiem, co o tym wszystkim myślę. Abstrahując od tego, że to Chiny, bo przecież każdy z nas i tak ma morze przedmiotów, które stamtąd pochodzą, więc czemu mielibyśmy bojkotować akurat ich gry, i abstrahując od tych wszystkich toksycznych informacji odnośnie firmy, bo faktycznie są one chore, ale to już subiektywna ocena każdego użytkownika, czy postanowi za nienawiść i dyskryminację względem płci pięknej karać twórców jakiegoś produktu bojkotem, czy też nie. To już pozostawiam każdemu do kontemplacji indywidualnej. Mimo wszystko, nawet oceniając sam produkt, powiem, że nie do końca jestem nim zainteresowany, choć gra wygląda bardzo ładnie i wielu ludzi prosiło mnie, abym nagrał o niej materiał z zapowiedzi, to po pierwsze, ja nie jestem wielkim zwolennikiem klimatu Azji Wschodniej. Nie mam nic przeciwko grom, które od nich pochodzą, lubię takiego Silent Hilla, The Evil Within czy Dark Souls, to jednak wszystkie te produkcje są bazowane na rycie czysto europejskim. W momencie, gdy przybierają one typowo egzotyczny sznyt Chin, to trochę mnie z natury przestają rajcować, tak po prostu mam. Po drugie, już z sagą Soulsów mam ten sam problem, że z odsłony na odsłonę zmierzają one w kierunku, który mi się po prostu nie podoba.
I o ile pierwsza część jeszcze jako tako miała znośne tempo, tak te najnowsze przypominają już króliczka Duracella na sterydach, gdzie wrogowie wielkości góry Kilimandżaro poruszają się w mgnieniu oka, jakby nie ważyli nic. A na ekranie podczas starć dzieje się tyle, że fizycznie ja na nim nic nie widzę. To już zaczął się robić taki burdel, że ja nie widzę nic podczas walki i już po materiałach promocyjnych widzę, dostrzegam to, że Wukong będzie szło tą samą logiką myślenia, gdzie wszystko jest piekielnie szybkie. No i po trzecie, na koniec, przyznam szczerze, z gier, które jakkolwiek przypominają Dark Soulsa, no to jednak znacznie bardziej grzeje mnie świat The Lords of the Fallen, kreowanego przez Polaków, o którym opowiadałem wam ostatnio. I nie ma to związku z tym, że Władcy Upadłych są akurat nasze, krajowe, polskie, ale po prostu mają fajny design, który bardziej do mnie trafia. Jest taki mroczny, średniowieczny. Takie moje podejście, choć rzecz jasna jestem ciekaw także waszego. Piszcie, co o tym wszystkim myślicie, piszcie, co myślicie o grze, o materiale, no i jak się do tego ustosunkowujecie, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć na kanale. Z gruntu uprzedzam, że raczej są nikłe szanse na to, że nagram Wukong, bo tak jak mówię, nie kręci mnie to, ale jestem ciekaw waszego zdania. No i piszcie, czy sami planujecie produkcję zakupić w dacie premiery, albo nieodlegle od niej. Na dziś ode mnie to tyle, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli uważacie, że był ciekawy, nie zapominajcie o łapkach. Jeżeli chcecie wspierać kanał, chcecie, abym w przyszłości nagrywał na nim tylko najnowsze tytuły growe, rzecz jasna, link do Patronite'a znajdziecie w opisie. No i co tu wiele mówić, każda złotówka jest na wagę złota, jest bardzo, bardzo ważna dla tego, co robię. Hej ludziska, cześć!